Gmina Świecie w Rzeczpospolitej Polskiej i Gmina Abbeville w Republice Francuskiej, zwanej dalej gminami partnerskimi, dążą do dalszego rozwoju współpracy między narodami francuskimi i polskim, pielęgnowania historycznych wydarzeń łączących nasze narody i gminy, wspierania stosunków społecznych, gospodarczych, kulturalnych i sportowych, przyczyniania się do wzrostu dobrobytu mieszkańców obu gmin. Oświadczają: gminy partnerskie opierają swoje partnerstwo na bratnich stosunkach, wspólnocie i przyjaźni, za pośrednictwem których obie miejscowości staną się uczestni- uczestnikami stałego rozwoju i dobrobytu, osiąga- osiągając pokojowe i życzliwe współżycie swoich mieszkańców. Gminy partnerskie będą wspierały wzajemną współpracę poprzez rozszerzanie bezpośrednich kontaktów i wymianę doświadczeń między władzami samorządowymi, organizacjami społecznymi, instytucjami kultury, edukacji i przedsiębiorcami. Gminy partnerskie będą rozwijały współpracę w dziedzinie gospodarki, kultury, edukacji, opieki zdrowotnej, sportu, turystyki i programu wymiany młodzieży. Gminy partnerskie dołożą wszelkich starań, by skutecznie tworzyć możliwości współpracy obu gmin poprzez szeroką wymianę informacji i doświadczeń, poprzez tworzenie sieci kontaktów. Gminy partnerskie zgodnie oświadczają, że niniejszą umowę zawierają na czas nieokreślony. Umowę sporządzono w dwóch egzemplarzach w języku polskim i francuskim, przy czym obydwa egzemplarze posiadają jednakową moc. Wyrażając determinację nawiązania serdecznej i solidarnej współpracy z gminą partnerską na podstawie niniejszej umowy partnerskiej podpisują ją w Świeciu jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego burmistrz Abbeville Pascal Demar i burmistrz Świecia Krzysztof Kułakowski.